Jezu, no i trzeba było założyć te zimówki.
This is Steam Deck.
Wygląda na to, że posiadacze Steam Decka nie uruchomią Fortnite'a tak łatwo jak innych gier. Tim Sweeney zdradził, że jego firma nie planuje przygotowywać aktualizacji z myślą o systemie obsługującym konsolę Valve.
Lets you bring the games you love wherever you go.
Powodem takiego stanu rzeczy ma być zdecydowanie trudniejsze przeciwdziałanie cheaterom.
Full-size thumbstick, analog triggers, and user-assignable buttons allow for portable gaming without compromise.
Sony udostępniło raport finansowy za miniony kwartał. Dowiedzieliśmy się z niego m.in., że aż 94% przychodów firmy pochodzi ze źródeł cyfrowych i że więcej zarabia na mikropłatnościach niż na sprzedaży samych gier. W takiej sytuacji trudno się dziwić, że Sony zamierza w najbliższej przyszłości stawiać na gry usługi. Studio Vostok Games ogłosiło, że serwery Survarium zostaną wyłączone przed wakacjami. Na wiernych fanów, których nie zostało zbyt wielu, czeka pożegnalny event, a później deweloperzy skupią się w 100% na pracy nad nowym, nieujawnionym jeszcze shooterem. GTA Trilogy Definitive Edition mimo miażdżącej krytyki spowodowanej fatalnym stanem technicznym sprzedało się kapitalnie. Serwis VGC, analizując raport Take-Two, wywnioskował, że remaster rozszedł się w liczbie 10 milionów egzemplarzy. Czyli sami sobie gotujemy ten los, niestety.
What kind of monster would do this?
Już jutro o godzinie 19 odbędzie się stream, podczas którego zostanie zaprezentowany zwiastun The Wolf Among Us 2. Pierwsze pogłoski na temat tej gry pojawiły się jeszcze w roku 2017, ale deweloperzy natrafiali na wiele przeszkód. Największą z nich było zamknięcie studia Telltale Games. Na szczęście prawa do marki nabyła inna firma i dała jej drugie życie.
My wife. Right away, we're off to a very
Na kanale Nick930 pojawił się bardzo ciekawy materiał porównujący ostateczną wersję Dying Light 2 ze starszymi fragmentami rozgrywki prezentowanymi w 2018 i 2019 roku. Zmian jest naprawdę sporo, szczególnie jeśli chodzi o materiał zaprezentowany podczas targów E3 w 2018 roku. Wówczas Dying Light 2 było bardziej mroczne i wizualnie prezentowało się zdecydowanie lepiej.
few trees here and there.
I to już wszystko, na razie.